Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić Wam według mnie pięciu dość ciekawych Sithów. No jak możecie się domyśleć, większość z nich będzie pochodzić z legend. Strzelam, że możecie ich znać, ale myślę, że warto ich sobie odświeżyć, a także powiedzieć, czym wyróżniali się na tle innych wojowników. No i tutaj taki mały disclaimer. Wiem, że bardzo uproszczę ich historię, a właściwie przedstawię taki totalny zarys, ale no mam nadzieję, że rozumiecie mnie, ponieważ inaczej odcinek byłby bardzo długi, a ja chciałem tylko Wam y, przybliżyć po prostu ich postacie. Zapraszam do oglądania. Mimo to zacznijmy od kanonu, czyli od Dartha Momina. Z tych wszystkich postaci być może będzie on najbardziej znany, ale warto przybliżyć Wam jego postać. Posiadał on bardzo charakterystyczną maskę i różnił się od większości Sithów, ponieważ zamiast niszczyć, wolał tworzyć. Nieraz z jego rąk powstawały różne okropne dzieła, posągi, figury, często stworzone z wnętrzności różnych zwierząt. Momin uważał, iż jego kreacje są hołdem dla ciemnej strony mocy. W końcu postanowił on jednak zrobić swoje finalne wielkie dzieło. Zatrzymać czas, aby zobaczyć miny ludzi tuż przed zniszczeniem ich całej planety, aby zatrzymać strach i cierpienie na ich twarzach. Momin został jednak powstrzymany przez rycerzy Jedi i jak mogłoby się wydawać, zabity. Ten jednak przetransformował swoją świadomość do maski, którą wiele lat później zdobył Imperator i podarował Vaderowi. Momin zaczął rozmawiać z duchem dawnego Lorda Sithów, który powiedział mu, w jakim miejscu wybudować świątynię Vadera. Wszystko po to, aby otworzyć wrota do wymiaru, z którego będzie on mógł sprowadzić swoją ukochaną Padmę i przywrócić ją do życia. Po wielu podejściach wrota zostały finalnie otwarte. To jednak okazało się być planem Momina, który w ten sposób odzyskał swoje ciało i pełnię sił. Stoczył on pojedynek z Vaderem i trzeba przyznać, że praktycznie on go wygrał. Zgubiła go jednak arogancja, gdyż uwierzył, że ciemna strona mocy ochroni go od śmierci. Nie zareagował, kiedy Vader cisnął w niego głazem. Niedługo po tym potężny Lord Sithów został rozpłaszczony na ścianie. Darth Phobos. Duch tej Lady Sith zamieszkiwał świątynię Jedi, a właściwie bibliotekę, podczas panowania Imperium Galaktycznego. Pewnego razu na Coruscant przybył Starkiller w ramach testu, aby zmierzyć się z tą wojowniczką. Posiadała ona miecz o podwójnym ostrzu, lecz to, co wyróżniało ją na tle innych Sithów, były jej umiejętności zmiennokształtne. Przybrała ona formę ukochanej Starkillera, Juno Eclipse, aby zwieść go w pojedynku. Ponadto Darth Phobos używała dość rzadkiej techniki, która rozmywała obraz przeciwnika przed oczami, przez co ten nie był w stanie jej trafić, właściwie jej nie widział. Mimo tego Starkiller okazał się lepszym wojownikiem i finalnie obezwładnił Lady Sith. Ta po raz ostatni spróbowała przyjąć formę Juno Eclipse, aby oszukać Starkillera, on jednak zabił ją na miejscu. Zostańmy chwilę jeszcze w klimatach The Force Unleashed, ponieważ w świątyni Jedi mieszka również duch innego Dartha, Darth Desolusa. Pochodził on z tej samej rasy co Wielki Inkwizytor i był Pałaninem. To, co wyróżniało go na tle innych Lordów Sithów, to przede wszystkim korzystanie z tarczy. I to nie energetycznej, lecz po prostu zwykłej. Używał ją podczas starcia ze Starkillerem.
Ponadto posiadał on błyskawicę mocy koloru czerwonego, tak samo jak Synna Mortis z serialu Wojny Klonów. Dawno temu Desolous był niezwykle znanym lordem Sithów, gdyż wymordował on mnóstwo Jedi, zanim ci zdążyli go zabić. Jego duch podczas starcia ze Starkillerem popełnił jednak ogromny błąd i przeniósł walkę tuż pod ogromny pomnik rycerza Jedi, który zgniótł Darth Desolusa, kończąc jego drugi żywot. Darth Sion, czyli mistrz bólu. Będzie to postać na pewno znana trochę starszym fanom, ale warto ją przybliżyć tym, którzy ją zapomnieli lub jej nie znali. Jeżeli myślicie, że utrzymywanie się za pomocą nienawiści przez Maula po przecięciu w pół to duże osiągnięcie, to na pewno zaskoczy Was Darth Sion. Ciało Darth Siona rozpadało się w oczach i to dosłownie. Jego postać wyglądała jak zrobiona z puzli, gdyż kawałki ciała trzymały jedynie nienawiść i ból. Ból ten jednak dawał siłę Darth Sionowi. Pewnego razu został on śmiertelnie ranny, lecz to wykorzystał tylko po to, aby zwiększyć swoją potęgę za pomocą bólowi. Oszukał on wręcz śmierć i zabił swojego oprawcę. Rozumie się raczej samo przez się, że za pomocą swego bólu i nienawiści Darth Sion przedłużył nienaturalnie swoje życie i brał on udział na przestrzeni lat w wielu ważnych wydarzeniach. W wojnie Exar Kuna z Jedi, razem z Revanem był po stronie Sithów, a nawet należał do słynnego Triumviratu razem z Darth Nihlusem i Darth Trają. To bez wątpienia bardzo barwna postać, która wiele przeżyła, a na końcu swojej drogi dostała tak naprawdę swoją upragnioną śmierć i uwolniła się od swego bólu. Warto oczywiście dodać, że jest to postać pochodząca z legend. Darth Caedus, a właściwie Jacen Solo. W legendach był to syn Hana i Lei, a także brat bliźniak Jacen Solo. Uczył się on w Praxeum Jedi na Yavinie cztery pod okiem swego wuja Luke'a Skywalkera. Podczas wojny z Yuuzhan Vongami został on porwany i torturowany przez rok, co zbliżyło go do ciemnej strony mocy. Finalnie jednak razem z rodziną pokonał Yuuzhan Vongów. W następnych latach za pomocą Lady Lumii, dawnej uczennicy Vadera, przeszedł na ciemną stronę mocy i dokonał wielu złych rzeczy. Przede wszystkim zabił on Marę Jade, czyli żonę Luke'a Skywalkera. Darth Caedus, podobnie jak kiedyś Darth Vader, wierzył, że czyni dobrze i chroni galaktykę, ponieważ chciał, aby ta była bezpieczna. Nie zauważył jednak, że stał się tym, co obiecał zniszczyć. Finalnie został on zabity przez swoją siostrę Jacen Solo. Oczywiście zachęcam Was do poznania się bliżej z jego historią, bo jest dość bogata i długa, a ja tylko chciałem przybliżyć Wam tego bohatera. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Jak możecie zobaczyć, każdy z tych Sithów wyróżniał się czymś na tle swych kolegów po fachu. Czy to wyjątkowym wyposażeniem, zamiłowaniem do sztuki, jakimiś umiejętnościami, bądź powiązaniem z głównymi postaciami z oryginalnej trylogii i ciekawą historią. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to właściwie moje zadanie na dziś jest spełnione. A jeżeli nie, to będę wdzięczny za napisanie, co można poprawić, aby przyjemniej Wam się oglądało moje filmy. Życzę wszystkim miłego dnia i do zobaczenia. A właściwie to do usłyszenia.